Lojalność rodowa ma swoje zalety, ale bywa, że nas więzi. Różne niesione od pokoleń przekonania o rodzie obciążają nas, choć na poziomie świadomości tego nie widzimy. Mężczyźni u nas to zawsze byli silni, harowali jak konie i zawsze dawali radę. Albo przeciwnie, słabi zawsze byli, wcześnie umierali, a kobiety silne zawsze dawały radę. Prababcia choćby, tej to nigdy nic nie złamało. Z byle kostki gar zupy umiała ugotować, my mamy to po niej. Albo pieniądze nigdy się naszej rodziny nie trzymały. Co już gdzieś majątku się ktoś dorobił, to zawsze jakaś katastrofa, pożar, wojna. A u nas to pech, jakiś kobiety rodziły dzieci i traciły je potem. I tak przekazywane z pokolenia na pokolenie pochwały czy przestrogi powoli umacniają to, co potem może nam ciążyć jako lojalność rodowa. Rodowe przekonania bywają jak betonowe buty. Ciągną w dół, topią nas, a my często nie wiemy, czemu nie umiemy wypłynąć. Czemu pieniądze się mnie nie trzymają? Czemu zacharowuję się jak głupia i jeszcze jestem z tego zadowolona? Czemu nie pozwalam sobie na odpoczynek i nic nie robienie? Mam poczucie winy. Czemu nie umiem cieszyć się w pełni swoimi dobrami? Mamy tak głębokie uczucie odpowiedzialności za szczęście członków rodziny, że gdzieś w podświadomości tkwi racjonalny wstyd i poczucie winy, że mogłabym czy mógłbym mieć inaczej, lepiej niż oni. A oni? Oni pewno często by zrozumieli i się ucieszyli, że mamy łatwiej. Więc czas obudzić świadomość, że to tylko niepotrzebny skrypt, który blokuje nas przed zmianą i że gdy go zmieniamy, to działamy dla siebie, ale też dla wszystkich następnych pokoleń.